Gdy masz już swój wymarzony dom, nie tylko w głowie, ale już na papierze, konkretnie w projekcie budowlanym i przymierzasz się do uzyskania kredytu hipotecznego z banku, pamiętaj, że może okazać się, że nie posiadasz wystarczających, wymaganych przez dany bank dokumentów. Cześć, witam Cię na kanale dla kredytobiorców, na kanale Hipoteczny Ekspert. Ja nazywam się Antoni Małeta, jestem z Krakowa i w dzisiejszym wideo dowiesz się, jakie dokumenty wymagane są przez bank, aby uzyskać kredyt hipoteczny na budowę domu. Poznasz informacje, co dokładnie jest wymagane, gdzie to można uzyskać, ile się na to czeka i ile to kosztuje. Zatem oglądnij do końca i zapraszam Cię, zaczynamy. Pamiętaj, że na naszym kanale znajdują się też różne inne filmiki na temat budowy domu. Zachęcam Cię do oglądnięcia. Nie wszystkich, zobacz wybrane dla Ciebie, które będą Ci pomocne, bo kręcimy te filmy właśnie dla Ciebie, aby Tobie pomóc. Jeśli chodzi już o ten konkretny temat, jakie dokumenty odnośnie nieruchomości są wymagane przez bank kredytujący, wszystko zależy tak naprawdę od banków. Jeśli mamy banków około szesnaście w Polsce, które udzielają kredytów na budowę domu, bo nie każdy bank udziela kredytów na budowę domu, każdy z tych banków ma inne wytyczne co do dokumentacji. Tą dokumentację, o której Tobie teraz powiem, to jest ogólna, która wymagana jest przez większość banków. Zatem pierwszym dokumentem wymaganym bezwzględnie przez wszystkie banki jest oczywiście pozwolenie na budowę. Pozwolenie na budowę, pewnie jak wiesz, jak się przygotujesz do budowy domu, uzyskasz maksymalnie w sześćdziesiąt pięć dni. Otrzymujesz je w starostwie powiatowym albo w urzędzie miasta. Aby uzyskać pozwolenie na budowę, składasz oczywiście cztery egzemplarze projektu, wypis i wyrys z geodezji, również warunki zabudowy czy miejski plan zagospodarowania, oświadczenie odnośnie dostawcy mediów, czy też uprawnienia projektanta. Ale to nie jest o tyle istotne, co, żeby uzyskać to pozwolenie budowy, ale ten filmik mówi o dokumentach, które są potrzebne, aby uzyskać kredyt hipoteczny, czyli pozwolenie na budowę. Pamiętaj, że jeśli otrzymałeś pozwolenie na budowę, ono jest ważne trzy lata, więc w, w przeciągu trzech lat powinieneś rozpocząć swoją budowę. Ile kosztuje pozwolenie na budowę? Pozwolenie na budowę kosztuje złotówka za każdy metr kwadratowy. Jeśli powierzchnia Twojego domu wynosi sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to oczywiście rachunek jest prosty, sto pięćdziesiąt złotych, ale plus czterdzieści siedem złotych opłata. Do złożenia wniosku o kredyt potrzebne jest pierwsze pozwolenie na budowę, również i ostatnie pozwolenie na budowę, jeśli pojawiły się również przeniesienia tego pozwolenia na budowę, bo na przykład odkupiłeś od kogoś działkę, projekt, były przenoszone pozwolenia na budowę, wszystkie również te przeniesienia pozwolenia na budowę są wymagane. Oczywiście pozwolenie na budowę z pieczątką ostateczności. Ta pieczątka ostateczności jest otrzymywana po czternastu dniach, czyli po dwóch tygodniach od wydania pozwolenia na budowę. Ale tu też gwiazdka, bo możemy złożyć do co najmniej kilku banków wnioski o kredyt, jeśli nawet jeszcze nie masz pozwolenia na budowę, ponieważ analiza kredytowa w danych bankach wygląda dwutorowo, że najpierw bank analizuje, wydaje decyzję finansową, wstępną, co też mówię w innym wideo na kredycie krok po kroku, czyli analizuje tylko Twoją zdolność kredytową, czyli Twoje zarobki, Twoje wydatki, dane osobowe, posiadane dzieci, zobowiązania, a następnie po tej decyzji finansowej chce zrobić analizę nieruchomości. Wówczas możemy rzeczywiście zyskać na czasie, możemy złożyć wniosek jeszcze przed wydaniem pozwolenia na budowę, dajmy na to miesiąc, dwa tygodnie przed tym. Gdy uzyskamy pozwolenie na budowę, wówczas donieść te dokumenty. O tyle to jest istotne, gdy zmieniają się oferty bankowe, na przykład dzisiaj bardzo tanie oprocentowanie w danym banku i chcemy złożyć wniosek, zarezerwować sobie ofertę, tak możemy w niektórych bankach to zrobić, nie mając pozwolenia na budowę, nie musi być prawomocne w ogóle pozwolenie na, na budowę, to fakt. Jeśli chodzi o zgłoszenie, to ten temat jest omówiony w innym filmiku. Zatem pozwolenie na budowę albo zgłoszenie, a odnośnie zgłoszenia cały film tego dotyczący. Zapraszam Cię do oglądania. Drugi dokument, który jest tutaj wymagany przy wnioskowaniu o kredyt hipoteczny na budowę domu, to jest decyzja o warunkach zabudowy. Wydaje ją wójt, burmistrz lub prezydent, maksymalnie do dziewięćdziesięciu dni od złożonego wniosku czy też prośby. Oczywiście z dokumentów przedstawiasz kopię mapy zasadniczej i decyzja o warunkach zabudowy kosztuje Cię sto siedem złotych. Powinieneś przedstawić do wniosku o kredyt hipoteczny warunki zabudowe, decyzję o warunkach zabudowych opisową oraz graficzną. I oczywiście decyzja o warunkach zabudowych jest wymagana, gdy nie ma planu planu zagospodarowania. A gdy jest miejscowy plan zagospodarowania, to wówczas przedstawiasz w banku wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania. Otrzymujesz go z Wydziału Gospodarki Przestrzennej i co ważne, ten wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania nie może być starszy niż trzy miesiące. Kolejny, trzeci dokument, a raczej omówimy trzeci i czwarty jednocześnie, ze względu na to, że one się wiążą ze sobą, jest to wypis z rejestru gruntów oraz wypis z rejestru gruntów oraz wyrys e, który tutaj w tym przypadku wnioskowanie kredyt hipoteczny powinien być pełny, czyli z adnotacją w ramce, że jest wydawany dokument do dokonywania wpisów w księdze wieczystej. I ten wypis i wyrys otrzymujesz w geodezji. Kosztuje Cię on sto pięćdziesiąt złotych. Możesz oczywiście też zawnioskować o wersję elektroniczną, ale nie każdy bank zgadza się na elektroniczną. Niektóre banki wymagają bezwzględnie papierowej z pieczątką z geodezji. Co ważne, ten wypis i wyrys nie może być starszy niż trzy miesiące. Zazwyczaj w zależności od Wydziału Geodezji czekasz na niego od jednego do siedmiu dni. Tu też ważna sprawa przy wypisie i wyrysie. Należy wziąć wypis dotyczący wszystkich działek, na których jest stawiana, jest budowana, wznoszona inwestycja. Również jeśli posiadasz udziały w drodze, bo nie masz dostępu do drogi publicznej bezpośredniego, to W W również powinien wypis dotyczyć tej działki drogowej, więc odpowiednio wnosisz kolejną opłatę w geodezji, bo na pewno analityk o to się upomni, bo niektóre banki, jeśli posiadasz udziały w drodze, zabezpieczają się również na działce drogowej, ze względu na to, teoretycznie, gdybyś nie spłacał raty, bank Cię windykował, żeby też miał dostęp do drogi publicznej, ale są też banki, które tego nie wymagają. Zatem zawsze możesz do nas zadzwonić, napisać, jakie konkretnie dokumenty, do jakiego banku są wymagane. Oczywiście na etapie przygotowania Ciebie do kredytu, badania zdolności kredytowej, już mówimy Ci, do jakiego banku, jakie dokumenty, abyś wiedział to wcześniej. Kolejny dokument, który jest wymagany przez banki odnośnie nieruchomości, jest to kosztorys podpisany przez klientów oraz podpisany przez kierownika budowy. Coraz częściej banki już odchodzą od wymogu podpisania kosztorysu przez kierownika budowy. Co ważne, ten kosztorys, każdy bank ma swój druk kosztorysu, ze względu na to, że każdy bank ma inne koszty za metr kwadratowy wybudowania inwestycji. Każdy bank ma inny druk. Oczywiście my ze swojej strony pomagamy Tobie wypełnić kosztorys. Jeśli kompletnie się na tym nie znasz, to my przygotowujemy dla Ciebie propozycję, możesz nanieść zmiany, konsultujemy to na spotkaniu bezpośrednio lub online. Pamiętaj, że to jest zawsze Twój kosztorys, Ty się pod nim podpisujesz. Jeśli chcesz, chętnie Ci w tym pomożemy, bo jak zobaczysz na spotkaniu, gdzie udostępniamy kosztorysy bankowe, niektóre kosztorysy są bardzo rozbudowane, gdzie oprócz prac należy też wpisać materiały, z jakich będzie wykonane, czy dajmy na to, jakie będzie źródło ogrzewania, czy to będzie piec na pelet gazowy, Należy wpisać takie też informacje, albo z jakich materiałów zostanie zrobiona podłoga czy malowanie. Więc tutaj pomagamy Ci, bo przetarliśmy już szlaki w bankach, w jaki sposób powiedzieć oględnie na tyle, żeby bank się na to zgodził, a nie powiedzieć za dużo, bo jak stare przysłowie ekspertów kredytowych mówi, im bank mniej wie, tym lepiej śpi. Poza kosztorysem też przedstawiamy dziennik budowy. Czasem, jeśli jesteś na etapie dopiero pozwolenia na budowę, jeszcze nie ma wylewanego fundamentu, jest dopiero wytyczona działka przez geodetę, dziennik budowy może nie być uzupełniony, natomiast musi być podpisany przez kierownika budowy. I wówczas przedstawiamy w banku nie cały dziennik, ale tylko od pierwszej do piątej strony, chyba że znajdują się tam już jakieś wpisy, to przedstawiamy dziennik budowy do momentu ostatniego wpisu przez kierownika budowy. Są banki, nawet muszę, muszę powiedzieć, że takie przyjazne dla klienta w budowie domu pod kątem rozliczania wypłacanych transz, czy też tworzenia kosztorysu. Jest taki bank, który w ogóle nie wymaga dziennika budowy na etapie wnioskowania o kredyt. Kolejnym dokumentem, bezwzględnie wymaganym przez banki, jest projekt budowlany. Projekt budowlany, jak pewnie już go masz lub widziałeś, jest to taka gruba kniga. Natomiast nie obawiaj się, nie musisz kopiować, kserować, skanować całego projektu budowlanego, jedynie wybrane strony. Przede wszystkim jest to okładka ze zdjęciem domu. Pierwsza strona za okładką z pieczątkami, bardzo charakterystyczna. Opis techniczny działki gruntu, opis techniczny domu, rzuty kondygnacji, ale rzuty kondygnacji tylko kondygnacji mieszkalnej, zatem nie potrzebujemy rzutów fundamentów czy rzutów dachu. Oprócz tego rzuty elewacji, prócz tego przekroje, projekt zagospodarowania terenu lub też mapa do celów projektowych. Czyli tak naprawdę z takiej grubej knigi zrobi nam się nieco mniejszy plik dokumentów do przedstawienia do banku. Zwróć też uwagę, że w Twoim projekcie czasami jest naniesiona jakaś korekta czerwonym długopisem. Bank interesuje tylko to, co jest zatwierdzone, bo mogłeś kupić projekt za około trzy tysiące z Archonu czy z Ekstradomu, w zależności od projektu. Są naniesione zmiany, nie buduję ich według konkretnego projektu, ale są na przykład przesunięcia ścianek, więc to interesuje tylko analityka, co też jest zatwierdzone przez starostwo. I ostatni z dokumentów, który może być wymagany, to wszystko zależy od tego, co znajduje się w księdze wieczystej w dziale drugim, czyli umowa nabycia. Bezwzględnie, jeśli na przykład otrzymałeś działkę w spadku albo w darowiźnie, to wówczas orzeczenie sądu o spadku, czy też akt przyjęcia spadku, akt darowizny, jeśli był podatek należny, również potwierdzenie opłacenia takiego podatku.
I z dokumentów budowlanych tak naprawdę mamy komplet. Jeśli mamy te wszystkie dokumenty, przedstawiamy je w banku. Gdy analityk ma jakieś pytania, to najczęściej my, jako Twoi opiekunowie wsparcie, wyjaśniamy analitykowi sytuacje związane z projektem, z dokumentacją budowlaną i otrzymujesz finalnie kredyt na budowę domu. Zatem rusza budowa dalej. Możesz się cieszyć wznoszeniem budynku, oczekiwać tylko na pierwszą gniazdkę, bo zawsze moim marzeniem było to, by usiąść w swoim domu przy choince, przy kominku, w kapciach, w fotelu i cieszyć się swoim własnym, wymarzonym z marzeń domu, czego Ci z serca życzę, aby się to spełniło.